Znajduję się przed Ośrodkiem Kultury, gdzie za moment rozpocznie się koncert noworoczny oraz wręczenie nagród burmistrza Brzeszcz OSKARDY dwa tysiące jedenaście. Nagroda ta po raz pierwszy została wręczona dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące trzeciego roku. Przyznawana jest w kategoriach przedsiębiorczość, działalność społeczna, edukacja, kultura, sport, młodzież oraz nagroda specjalna. Tegoroczną galę rozdania nagród zakończy koncert dziecięcego zespołu pieśni i tańca Iskierki.
I w roku obecnym, za rok dwa tysiące jedenasty, ale i również za to, co działo się wcześniej, kapituła Nagrody Burmistrza OSKARDY przyznała Oskarda dla pani Aleksander, Aleksandry Wołowiec, prowadzącej gabinet kosmetyczny Aleksandra. Bardzo serdecznie panią Olę proszę do nas.
Dziękuję szanownej kapitule, pani burmistrz, za to, że otrzymałam tą nagrodę. Bardzo się cieszę i jestem dumna z tego, że mogę się znaleźć w gronie zacnych laureatów Oskardów. Oczywiście ta nagroda nie jest tylko moją zasługą. Sukces, jaki tutaj właśnie uhonorowała ta nagroda, nie jest tylko moją zasługą, ale wszystkich osób, które przez te trzydzieści lat funkcjonowania gabinetu pracowały na jego rzecz. Może chronologicznie chciałabym podziękować no przede wszystkim moim rodzicom, którzy umożliwili mi wystartowanie w działalności gospodarczej. Mojemu mężowi, który włożył ogromny wkład pracy w to, żeby gabinet funkcjonował. Dziękuję mu za jego pomysły, za rozwiązania funkcjonalne, które ułatwiają nam pracę, za wprowadzenie nowoczesnych technologii i za to, że zawsze jest, kiedy oczekujemy jego pomocy, a praktycznie codziennie <laughs> oczekujemy, bo ciągle coś się psuje. Dziękuję naszej załodze gabinetu, przede wszystkim dwóm najmocniejszym filarom, czyli Bogdzie i Eli. Dziękuję Monice. Monice, która, z której wszyscy, wszyscy czerpiemy wzór. Dziękuję Zuzi, Kindze oraz moim najmłodszym koleżankom, czyli Justynie, Sylwii, Bożence i Joasi. Myślę, że ta nagroda należy się nam wszystkim.
Wiedziała Pani, że otrzyma tegorocznego Oskarda i jakie są wrażenia po otrzymaniu?
Że, że otrzymam Oskarda, nie wiedziałam. Było ta, była to inicjatywa mojej kadry, mojej załogi, ale oczywiście w tajemnicy złożyli wniosek do kapituły o przyznanie nagrody Oskarda za przedsiębiorczość. Także była to niespodzianka dla mnie. Oczywiście jestem bardzo dumna, że dołączyłam do grona tak fantastycznych osób, które od dwa tysiące trzeciego roku zdobywały Oskardy w różnych dziedzinach. Ale jak mówię, no, zaskoczenie było duże, kiedy dowiedziałam się od pani burmistrz, że jesteśmy właśnie tegorocznym laureatem tej nagrody.
Czy jest to pani pierwsza taka prestiżowa nagroda?
To nie jest już to pierwszą moją prestiżową nagrodą, ten Oskard, ponieważ w dwa tysiące jedenastym roku zdobyłam Super Salon, czyli nagrodę za najlepszy salon w Polsce i odbierałam ją w Warszawie, także była to taka bardzo oczekiwana przeze mnie nagroda i było to takie spełnienie moich, moich marzeń. No a w, dwa tysiące, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym z tej samej instytucji otrzymałam wyróżnienie za prowadzenie swojej działalności, także troszeczkę już tych nagród było.
Zapraszam panią Marię Foksińską, ponieważ nagrodę w kategorii działalność społeczna otrzymuje zespół Tęcza. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, trudno w ogóle wydobyć mnie z głos dziś przy tak przepięknej uroczystości, na której zostaliśmy tak uhonorowani, uszanowani. Bardzo serdecznie dziękuję osobom, które zgłosiły nas właśnie do tej wspaniałej nagrody, jakim jest Oskard. Bardzo serdecznie dziękuję kapitule. Bardzo dziękuję pani burmistrz. Bardzo dziękuję pani dyrektor Ośrodka Kultury, która zawsze nas wspiera duchem, dobrym słowem, słowem takim: dziewczyny, czym wy nas jeszcze zaskoczycie? Staramy się to robić. Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękuję również mojemu mężowi, który bardzo mnie wspiera w tej pracy, którą robię. Jest bardzo wyrozumiały i swoim instrumentem, jakim jest akordeon, przygrywa nam wdzięcznie i poświęca bardzo dużo czasu właśnie dla całego zespołu. Bardzo serdecznie dziękuję moim paniom i panom, moim aniołom, bo tak nas nazywają w ośrodkach, w ośrodkach właśnie domów, w domach opieki społecznej. Bardzo serdecznie im dziękuję za serce, za zrozumienie, za pomoc w tym, co robimy. I nieśmy, moi kochani, dalej tą radość i ten uśmiech ludziom, którzy nas bardzo potrzebują, ludziom, którzy nas wspierają i dzięki którym właśnie dziś otrzymaliśmy, otrzymaliśmy wszyscy tego Oscara.
W imieniu naszego zakładu wręczyć tą nagrodę od nas wszystkich podopiecznych. I bardzo serdecznie podziękować za serce oddane, co za tylu lat. No.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy całego personelu medycznego. Prosimy o łyżki. Dziękuję bardzo. Życzymy wszystkiego, wszystkiego dobrego.
No, nagrodę Oskarda dwa tysiące jedenaście.
Yy, może powiem tak. Jestem przeszczęśliwa, jak również zaskoczona. Yy, chociaż yy, staramy się jako zespół Tęcza yy, robić wszystko dla dobra yy, tutaj yy, ludzi miejscowych, brzeszczańskich, ale wyjeżdżamy również poza granicę, to znaczy poza granicę Brzeszcz, do domów opieki społecznej, to co było widać i słychać, i te właśnie kwiaty, przepiękny obraz, to jest dowód wdzięczności za to, co my robimy dla tych ludzi niepełnosprawnych, jeżdżąc do nich. Troszeczkę może nie na temat, bo pan zapytał, czy się spodziewałam. Powiem, że tak, robiliśmy wszystko, żeby zasłużyć na jakieś wyróżnienie, na jakąś nagrodę, ale tak, aż tak, że to będzie taka nagroda, jaką jest Oskard, szczerze powiem, nie spodziewałam się.
Czy jest to dla pani i dla zespołu pierwsza taka prestiżowa nagroda?
Tak, jeżeli chodzi o tutaj miejscowe władze, to jest pierwsza nagroda. No, otrzymujemy nagrody też, bo z tej, z tej dzisiejszej uroczystości to wynika i na tym mi zależało, żeby to, żeby to wyniknęło, że my jesteśmy zespołem między innymi takim charytatywnym, właśnie dla tych ludzi opuszczonych, chorych i ich odwiedzać. Z tym, że w ogóle zespół Tęcza to jest zespół śpiewaczo-kabaretowy i oprócz tej działalności, jaką tutaj dziś można było zauważyć, to po prostu lubimy się bawić w kabarecie, mimo już wieku, jaki widać, no bo jesteśmy seniorami, ale szczęśliwymi seniorami, że możemy coś dla kogoś zrobić. Jest to dla nas przyjemność, lubimy to robić i cieszymy się, jak nas ktoś doceni, tak jak dzisiaj.
Dla Stowarzyszenia Ekologicznego Gminy Brzeszcze B I O S. Zapraszam, w której żyjemy. Gratuluję bardzo serdecznie.
Dobry wieczór. Dziękuję szanownej kapitule za uznanie naszej dziesięcioletniej pracy na rzecz, rzecz edukacji ekologicznej, którą propagujemy wśród najmłodszych mieszkańców i również dorosłych naszej gminy. Dziękuję naszym sojusznikom, pani burmistrz Brzeszcz, dziękuję panu prezesowi gminnym, prezesowi Agencji Komunalnej, dziękuję pani dyrektor Ośrodka Kultury, dziękuję pani dyrektor Gminnego Zarządu Edukacji, dziękuję pani dyrektor pełnomocnikowi do spraw rozwiązywania problemów alkoholowych. Dziękuję sponsorom, Instytucjom handlowo-usługowym i produkcyjnym oraz osobom prywatnym. Szczególnie dziękuję wszystkim dyrektorom, nauczycielom naszych placówek oświatowych, którzy często są współ, współ, współorganizatorami naszych zadań i przedsięwzięć. Dziękuję również moim kolegom i koleżankom ze stowarzyszenia. Tworzymy dosyć taką, można powiedzieć, zgrabną grupę. Przy, przy tym muszę jednak jeszcze podziękować honorowemu członkowi nasz, naszego stowarzyszenia, Piotrusiowi Baczkowskiemu, który z nami pracuje już od, od dłuższego czasu. Dziękuję im za tą właśnie społeczną, pełną zaangażowaniu, zaangażowaniu pracę na rzecz właśnie edukacji ekologicznej wśród najmłodszych i dorosłych mieszkańców gminy Brzeszcze. Dziękuję bardzo.
Tegoroczną nagrodę i czy jest pani zaszczycona?
To znaczy do końca nie wiedziałam, bo już trzy razy byłam, pisano wniosek, żebyśmy otrzymali nagrodę, ale dopiero żeśmy w tym roku dostali. Po dziesięciu latach pracy edukacyjnej wśród uczniów i dorosłej społeczności gminy Brzeszcze. Znaczy wiedziałam, nie wiedziałam do końca. Na terenie gminy tak. No myśmy jeszcze dostali nagrodę dwa lata temu, yy, żebym się sobie nie pomyliła, starosty powiatowe, powiatu oświęcimskiego. Była to nagroda za udział w konkursie Kalejdoskop Inicjatyw. I byliśmy nominowani do Kryształów Soli. Ale no niestety nie dostaliśmy tej nagrody.
Jest z nami pan Mariusz Pawlus. Bardzo serdecznie zapraszam.
Dobry wieczór Państwu. Tradycyjnie chciałbym podziękować kapitule za przyznaną nagrodę. Jak, jak wiadomo, sukces mój i, i klubu zawodników to nie tylko ja. Generalnie składa się na to wiele, wiele osób, które mi tutaj pomagają. Jednym z tych, jednymi z tych osób to są tutaj osoby, które przyczyniają się do, do sukcesu tych zawodników, pozwalając nam trenować w swoich salach, jak na przykład dyrektorzy szkół powiatowej szóstki tutaj naszej, dyrekcja Ośrodka Kultury, hala w Brzeszczach. Oczywiście dziękuję także wnioskodawcy tutaj za przyznanie wnioskodawcy o, o nagrodę dla mnie, dla pana Sławomira Drobnego.
Co, co jeszcze? No, no myślę, że jest to dopiero połowa, połowa tej mojej drogi tej trenerskiej i kolejny raz dziękuję za, za pamięć. Jest to, no, przyznam szczerze, nie pierwsza nagroda od burmistrza Brzeszcz. No i składam tutaj obietnicę, że nie, nie ostatnia. Dziękuję bardzo.
I zapraszam na scenę panią Krystynę Sobocińską.
Teraz ten najtrudniejszy moment mojej działalności kulturalnej to właśnie to, co mam powiedzieć. A skądże mi to, że nasze zacne jury, przepraszam, kapituła, wysupłała mnie gdzieś tam z zakamarków i uznała, że moja działalność kulturalna jest tak wysoka, że zasługuje na tę nagrodę. Ja nie wiem, komu mam dziękować, bo tu jest tyle ludzi, którzy na pewno przyczynili się do tego, że tą nagrodę otrzymałam. Dlatego nie będę wymieniać, ale powiem Państwu za to wiersz, jeżeli mi się uda go powiedzieć, bo to nie jest taka prosta sprawa. A to jest wiersz księdza Twardowskiego. Nie umiem, Panie, dziękować, bo małe są moje słowa. Zechciej przyjąć moje milczenie i naucz mnie życiem dziękować. Dlatego ja w ten sposób właśnie tym milczeniem chcę podziękować wszystkim. A to, co jeszcze mi się uda stworzyć, no to będzie takie dodatkowe podziękowanie.
Dziękuję. Zapraszam pana Józefa Czysza, prezesa Banku Spółdzielczego w Miedźnej.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj z Państwem uczestniczyć w imieniu swoim zarządu Rady Nadzorczej pracowników Banku Spółdzielczego w Miedźnej. Chciałem serdecznie podziękować kapitule za to wyróżnienie, Pani Burmistrz, prawda, za wniosek, za ciepłe słowa o banku, o jego działalności. Chcę podkreślić, że to wyróżnienie przyjmuję jako wyraz no, i wieloletniej działalności Banku Spółdzielczego w Miedźnej, również w tym czasie, gdzie działamy na terenie gminy Brzeszcze od trzydziestu sześciu lat. Nawiązujemy również do stuletniej tradycji kasy Stefczyka w Brzeszczach. W swojej działalności staram się zawsze podkreślać tą część nie tylko biznesową, ale również te działania na rzecz lokalnej społeczności, osób, ludzi rozmaitych organizacji. Mamy to wpisane do naszej misji, że te działania są dla nas równie ważne. Dziękuję jeszcze raz serdecznie.
Tak, złożonych zostało dwadzieścia sześć wniosków, z czego najwięcej w kategorii przedsiębiorczość, więc można porównać dwadzieścia sześć wniosków, a sześć Oskardów, także konkurencja była bardzo duża. I pomimo dwóch wniosków w kategorii młodzież, kapituła podjęła decyzję, że nie przyznaje Oskarda. Także czasami te losy są bardzo różne, pomimo tego, że wnioski są, bądź ich nie ma.
Czy koncert noworoczny i gala rozdania nagród Oskardów cieszy się wśród mieszkańców dość dużą popularnością?
Ja myślę, że tak. Wspominam pierwsze koncerty i pamiętam, że przez pierwsze koncerty brakowało nam miejsc na sali. Teraz oczywiście troszeczkę osób jest mniej, ale myślę, że to jest na tej zasadzie, że przychodzą zainteresowani i myślę, że w kulturze liczy się jakość, prawda? Natomiast to jest pewien wyraz kultury szeroko rozumianej, docenianie piękna, dobra, aktywności.
Właśnie zakończyła się uroczysta gala wręczenia nagród OSKARDY dwa tysiące jedenaście. Teraz goście oraz nagrodzeni świętują na górnym holu Ośrodka Kultury. My się z Państwem żegnamy i zachęcamy do składania wniosków za rok dwa tysiące dwunasty. Dla Brzeszcze na żywo Mateusz Stopa. Dziękujemy.